Nie wierć się. Przecież nie każdy ma szansę wystąpić w krótkometrażowym filmie, który mam nadzieję, że zobaczy więcej niż dwie osoby, czyli ty i ja. Ja chcę zaprosić Państwa na moją autorską wystawę. Witam serdecznie, z tej strony Laura La Wasilewska. Zapraszam Państwa serdecznie w czwartek, a zatem jutro, 18 lipca 2013 roku do Centrum Sztuki Fort Sokolnickiego. Galeria Fort, ulica Czarnieckiego 51 przy placu Wilsona na Żoliborzu w Warszawie. Będziecie mogli Państwo zobaczyć moją autorską wystawę Odbicie, która trwa i którą można zobaczyć jeszcze do 31 lipca 2013 roku. Natomiast jutro od godziny 13:15 zadać mi liczne pytania, zabawne, śmieszne, kontrowersyjne, różnego gatunku. Tak, bo na tej wystawie znalazły się nie tylko liczne portrety moich przyjaciół i znajomych, ale też portrety zwierząt. Psów, kameleonów, kotów nie ma. <laughs> Kotów nie ma. Zapraszam również tych, którzy są chętni do zakupu moich prac. Zatem do zobaczenia jutro. Pozdrawiam serdecznie, Laura La Wasilewska. To nie szkodzi. Nie wierć się. Przecież nikt nie ma szansy występować tak licznie w krótkometrażowych filmach. A przecież to ty nie jesteś gwiazdą, tylko zależy mi, żeby ten film obejrzały więcej niż dwie osoby, czy nie tylko ty i ja. Witam Państwa serdecznie. <laughs> O, to <laughs> widziałaś?
Ale co?
Nie nagramy.
Ale
Zęby.
zęby?
No zęby.